Dzień dobry, jest z nami sołtys Sobolewa, pan Adam Białoszewski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, skąd pomysł na taką promocję?
Chcę zapromować tą naszą wieś. Tu już od dawna nie było żadnych spływów kajakowych. Wiadomo dlaczego, bo i też mamy park, trochę utrudnia. Może tam nie utrudnia, ale w tej chwili pamiętam, jak w latach 80., 90. bardzo dużo było spływów kajakowych. Niemcy, Norwegowie i zawsze było, dopływają do tego mostu i się przewoziło do Wigier. No a w tej chwili jakoś to zamarło. No i żeby ta promocja była, ten spływ kajakowy, proszę bardzo, najchętniej, żeby tutaj i pokazać całą wieś, jak wygląda od strony rzeki.
Skąd pan bierze pomysły na promocję?
Same przychodzą i tak trochę człowiek usłyszy z radia, trochę chodzi, czyta. No i taka fajna promocja.
Czy oprócz spływu jeszcze tutaj w okolicy jakieś ciekawe miejsca do zaproponowania, do zwiedzenia?
Nasz w ogóle teren dookoła jest malowniczy, gdzie tutaj mamy z tyłu górki, pagórki, na sanki, <laughs> tylko że kto mało znają ludzie, nie przyjeżdżają, wiadomo. Żwirownię można pozwiedzać, to jest też niektórzy przyjeżdżają, atrakcja dla niektórych przyjeżdżają. Jest, no mówi, tu dużo turystów mówi na rowery. Brakuje co przede wszystkim w tej chwili harcerzy, gdzie tutaj były kiedyś ścieżki harcerskie i każdy teraz nie ma harcerzy. Nie ma promocji, no tak, nie wiem, brak pieniążków. Brakuje.
A co dalej w planach? Jakie przygotowania zostały poczynione do spływu, który odbędzie się w niedzielę?
Została tutaj na tym za nami odcinek był bardzo strasznie zaniedbany. Leżały kłody drzew, które spiętrzały nawet do metra wodę w rzece, gdzie wylewało na pobliskie łąki. No i mówię, teraz mówi, przejdziemy dalej, pokażę, ile drzewa zostały wyciągnięte z wody i dalej rozmawiam z oddziałem w Suwałkach, z modernizacją, żeby oczyścić jeszcze, wyzbierać, mówi, pozostałości po dawnych latach, mówi, puszki, jakieś lodówki się zdarzają, mówi, butelek, żeby przygotować teren, bo teraz w tej chwili ciężko, mówi.
Żeby przygotować teren. Ciekawa okolica, prawda? Troszeczkę zaniedbana.
No bardzo zaniedbana, mówi, zwłaszcza ten odcinek, mówi, z Suwałk, mówi do Sobolewa, bo każda jest promocja, mówi, każdy płynie od Wigier Przez Maćkowo Rudo i dalej mówi, a tutaj u nas śpimy, no.
Czyli przecieramy szlaki w niedzielę.
Przecieramy.
Proszę serdecznie zaprosić naszych słuchaczy. Może ktoś jeszcze zdecyduje się na spływ.
Zapraszam 2 marca na spływ kajakowy z Suwałk, który się odbędzie z Suwałk do Sobolewa. Odważnych i zahartowanych. Zapraszam serdecznie.